Witam serdecznie wszystkich na kanale. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak robię testy w akwarium morskim. Mam tu testy z firmy Aquaforest na KH, CA i MG. Z Saliferta mam na NO3, NO2 i KH3 i pH. A z Columb mam PO4. Tak, kiedyś jak jeszcze czytałem, żeby się więcej dowiedzieć z akwarystyki morskiej, akurat te testy z danej akurat firm proponowali, polecali ludzie. I tak ja zakupiłem wtedy. I cały czas teraz od początku robię. Jak to cykl azotowy już jest zamknięty w moim akwarium. I dzisiaj chcę takie testy podstawowe zrobić już, co będę robił cały czas, co tydzień na razie. I dzisiaj Wam chcę zademonstrować dane testy, jak robię. Zaczniemy najpierw od NO3. Jest to akurat test z Saliferta. Jest tu preparat do wsypywania proszek i płyn. Nabieramy we strzykawkę wody do badań. Trochę wypłuczę. I teraz nabiorę tyle, ile potrzeba, a potrzeba akurat tu 1 ml. Jest pobrane. Teraz tak, płyną 4 krople. Raz, dwa, trzy, cztery. Zamieszać. Można zakręcić. I teraz jedną miarkę proszku. I mieszamy około 30 sekund.
O, jest, teraz odstawimy. Poczekamy, jak się zrobi, bo 3 minuty trzeba odczekać. To pozakręcamy preparaty i pochowamy. O, 3 minuty minęły. Patrzymy od góry, najlepiej w dzień, przy świetle słonecznym. I mamy 25. No to nieźle na młode akwarium. Dobrze, teraz zrobimy następny test. Teraz zrobię z Kolumba PO4. Jest tu próbówka, preparaty do podawania. Są dwa takie same, żeby na dłużej starczyło. Instrukcja obsługi jest i jeszcze jest, jak z jednej strony jest jak robimy, a z drugiej jest pomiar, który. I tak samo jak poprzednio, nabieramy strzykawce, żeby przepłukać próbówkę. Dobrze, to jest tak jak ten, to 20 ml. To akurat tu jest miarka, strzykawka piątka. I trzeba 4 razy pobrać. Jest miarka na próbówce też, ale jak zauważyłem, to ludzie też stawiali gdzie w internecie, że czasami próbówki są trochę oszukane, że strzykawkami pobierał i nie, no nie mówię akurat danego testu, ale no, ale tak się zdarzało. No, jest 20 i teraz pierwszego dajemy 10 kropli. Raz, dwa, trzy, cztery, 10 jest. Zamieszamy. I teraz drugiego dwie krople. Raz, dwa. Odstawiam. Teraz zakręcę, żeby się nie wychlubnęło. I będziemy mieszać.
Dobrze, to teraz tego odstawimy na dłużej, bo tu trzeba poczekać 10 minut. To weźmiemy kolejny test. NO3. Dzisiaj akurat prawdziwie z początku robiłem, teraz już tak rzadziej, bo NO2 już się nie pokazuje, bo jest zawsze na 0. pH zawsze mam stałe, to tak nie badam tak często. I NH3 też, tam kazali, może że nie kazali, pisali, że z początku trzeba pomierzyć i ten. Teraz już tak też rzadziej mierzę, to dzisiaj akurat co odłożymy je. I weźmiemy się za KH, CA i MG, czy jest jakiś pobór czegokolwiek w akwarium. Zaczniemy od KH. Jest tak, próbówka, strzykawka i strzykawka do preparatu. To jest preparat drugi i preparat ten pierwszy podstawowy. I jest tu jeszcze instrukcja obsługi. No. Tu jest instrukcja taka szybka, jak to robić. I tu jest ile dane pomiar ma. To będzie nam potrzebne. Tu jest ta instrukcja w języku angielskim, tam francuskim, polskim, opis. I tu jest jeszcze do sprawdzenia testu, czy jest wiarygodny. Można go użyć, żeby sprawdzić, czy po jakimś czasie się nie popsuł, czy cokolwiek się nie stało z nim. Dobrze, to teraz będziemy pobierać. Tak jak zawsze pobieram wodę, przepłukuję próbówkę i wylewamy to. No, pobieramy 3 ml wody. Wlewamy do próbówki. To odkładamy. Pierwszego preparatu dajemy 3 krople. Raz, dwa, trzy. Zamieszamy.
I teraz pobieramy drugiego preparatu. 1 ml w strzykawkę. Najlepiej pobrać, wypuścić pierwszy raz i pobrać teraz już ten dany 1 ml. Tam jest częściowo, jak to piszą w instrukcji, trochę powietrza. Tak ma być. I teraz podajemy po kropli i czekamy na wybarwienie danego koloru. Tu musi być taki, no. I podajemy go. Na kamerze nie, dokładnie Wam nie będzie pokazywała tego kolorów, odcieni, co są na kartce, bo lekko się zmieniają, a jest taki odcień malinowy. Do tego odcieniu trzeba podawać pojedyncze krople i mieszać cały czas. I cały czas obserwować. O, już się pomału coś zaczyna dziać. Tak jak opisane jest na instrukcji, że mają przechodzić barwy. I my cały czas dodajemy pomału po jednej kropli, mieszając. I już uzyskałem odpowiedni kolor wody z substancją. I teraz odczytujemy z strzykawki, ile nam zostało. Odczytujemy, a mi akurat zostało 0,46. Odkładamy. Z drugiej strony mamy pomiar, ile na strzykawce powinno być. Jest 46 i to jest KH 7,6. Jest odpowiednie w akwarium morskim. I resztę preparatu możemy wlać z powrotem, bo jest nam już niepotrzebny. Zakręcamy i w ten sposób się to mierzy, że na strzykawce to, co nam zostaje, to nam pokazuje, ile dana woda ma danego pH na przykład i innych preparatów. No i teraz odczytamy PO4, bo minęło 10 minut i PO4 jest nawet poniżej, no powiedzmy, że jest 0,03 Miligrama na litr i nieźle. Jak tak z początku czytałem to wszystko i to ludzie pisali, że całkiem zero nie musi być. Niektórzy trzymają bardziej przy zerze, niektórzy trochę więcej. Tak jak NO3. Nawet jak tak obserwowałem akwarystów morskich, co już od dawna mają, to niektórzy nawet mają 50 i też mają dobre przyrosty korali i tym podobne. No i teraz będziemy mierzyć następne. Akurat w kolejności mam C, A, to będziemy mierzyć. I tu jest tak samo, tylko że tu jest więcej preparatów, bo jest jedna strzykawka, dwie strzykawki do preparatów, próbówka, jedna substancja do podawania, proszek i jeszcze jeden preparat. I tak jak w poprzednim, preparat do sprawdzenia, czy próba tego CA jest odpowiednia. I miarka. To wszystko przygotujemy. A jeszcze zapomniałem wyciągnąć instrukcję obsługi i kartka z instrukcją obsługi w sproszczonej wersji. I z drugiej strony, tak jak w KH, ile dana ma pomiaru. I będziemy robić tak. Mamy pobrać. A najpierw przepłuczemy miarki, próbówkę i pobieramy 2 ml. Teraz proszek, jedna miarka. O. I mieszamy. Wymieszał się, to teraz kolejnego pobierzemy. Mamy pobrać go 1 ml i cały wstrzyknąć. A też tak samo robię jak we KH, że naciągam trochę i wypuszczam. I potem naciągam już tą odpowiednią ilość. No, i podajemy.
Tu można trochę szybciej, bo to nie jest ten akurat preparat do odliczania ile, tylko że całe mamy podać. A cały czas mieszając. No, cały wstrzyknięty. Teraz trochę zamieszamy, 10 sekund jak podaje producent. To, co jest już niepotrzebne, to pozakręcamy, żeby się nie pomieszało i odłożymy. I teraz pobieramy tego ostatniego preparatu, co odmierza już ilość. Też pobieramy, wypuszczamy jak poprzedniego. I pobieramy 1 ml. I teraz będziemy podawać i obserwować barwę. Tu akurat ma być barwa niebieska. Ten akurat odcień bardziej przypomina już to, co jest na kamerze. I obserwujemy. I cały czas mieszając. No i mierzymy dalej, cały czas podawając po jednej kropli. Teraz już od któregoś tygodnia, dobrze licząc od 3 tygodni nie mierzyłem CA ani MG, bo nie miałem żadnego pobrania od korali, bo nie było jeszcze żadnego.
O, kolor się uzyskał, a na miarce jest 0,08. Zobaczymy, ile to jest. 460. Tak, cały czas przedtem też tyle wychodziło, bo korali nie ma, a nie ma co pobierać. Teraz wszystko schowam. No i teraz MG zbadamy. Jak tak czytałem, to CA musi być, MG musi być 3 razy większe od CA. Na przykład jak jest tak jak u mnie 460 CA, to musi być 3 razy, to tak mniej więcej 1380 powinno być. I to są tak, jeden preparat, proszek jest i kolejne preparaty. Tu jest akurat dosyć dużo ich. To jest preparat A, B, C jest proszek i D jest ostatni, tak jak tam w poprzednich do pomiaru na... To jest miarka i jeszcze jeden jest A, żeby była równa ilość, to potem ten. I tak jak tam do sprawdzenia preparat. Instrukcja obsługi w sproszczonym. To widzicie. I z drugiej strony jest ile dana ma substancja. I będziemy tak jak tam pobierać wodę. Przepłuczemy próbówkę. To podajemy i teraz pobierzemy. Żeby ten pamiętał, to 2 pobieramy. Też się starajmy nie zabierać powietrza, bo wtedy też wyniki mogą być trochę inne niż powinny być. Teraz preparat A. 5 kropli. Raz, 2, 3, 4, 5. Zamieszamy delikatnie. Teraz preparat B. 3 krople. Raz, 2, 3. Teraz 5 sekund, jak producent pisze, że trzeba pomierzyć. I teraz dodamy proszek.
Jedną miarkę. Jest wsypane, zakręcę i zamieszamy 10 sekund. Jest. I teraz pobieramy 1 ml tego substancji ostatniej. No i teraz pobieramy substancji. Tak jak poprzednich nabieramy, wypuszczamy. Też się starajmy nie dotykać końcówką o żaden z boków pojemniczka, żeby się nie nabrało za dużo powietrza jak powinno. O, mamy 1 ml, zakręcimy, żeby się nie wylało. I teraz podajemy tak jak poprzednio, mieszając, podając i czekamy na uzyskanie odpowiedniego koloru. No i podajemy cały czas. I też, żeby nie było, że jakąś firmę akurat daną promuję czy coś takiego, bo wszystkie testy sam zakupiłem, żadnego nie dostałem. A tak jak wyczytałem od danych osób, które testy były polecane przez innych ludzi. I tak dlatego akurat kupiłem dany produkt od danej firmy. I zawsze raz w tygodniu dane testy robię, tylko tak jak dzisiaj akurat na potrzeby tego filmiku trochę to chciałem zrobić jeszcze te CA i MG, ale nie potrzeba było, bo jeszcze korali nie ma. Ryb też jeszcze nie ma, dopiero chcę zakupić. Już pomału zmienia kolor na odpowiedni niebieski. O, i uzyskał się dany kolor. I teraz tak samo jak poprzednio odczytujemy, ile jest, a jest 0,06 i na tabeli odczytujemy jest 1410. Niby w normie Aquaforesta się mieści, ale tak jak mówiłem, CA to jest 3 razy mniej niż MG, tak czytałem. To się tak mniej więcej zgadza, bo jakbym pomnożył to, co tam było, to by wychodziło tam gdzieś około 1380, a 1410 to nie jest źle. Nawet niektórzy akwaryści Pisali, mówili nawet, że jak jest im więcej, to nie zaszkodzi, bo te 1500 nawet może być, ale no wiadomo, każdy się uczy na swoich błędach, próbach. No. I na dzisiaj to by były wszystkie testy. Dziękuję Wam za oglądanie. Komentujcie, jak macie jakieś ciekawe propozycje albo jakieś inne testy, które są też polecane, to piszcie w komentarzach. Wchódźcie na grupę na Facebooku. Tam też można pisać swoje. No i tak jak mówiłem, komentujcie i zapraszam do oglądania, jak ktoś chce. I link będzie grupy Facebooka w opisie. I dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Na razie.